Cześć, piesku. Co tu robisz? Ale się odsunę, bo nie znam cię jeszcze, coś chwycę. Halo?
Słuchaj, kochanie, wracaj do domu. Jest niebezpiecznie z tym wychodzeniem, to tak nie za bardzo. Jak dasz radę, to kup jeszcze drożdże, okej? No to pa.
A to? A co to za dziadostwo? Parami się widzę dobiera. A ten? Ten nieparzysty. Spokojnie, piesku. Tobie nic nie grozi. Przynajmniej mam taką nadzieję.
Jak wyszedłeś, to i na wybory możesz pójść.
Ty chyba sam jeden w to wierzysz. Wy kompletnie oszaleliście. Szkoda w ogóle gadać. Biegnę do domu, tak jak żona mówiła.
Pies. Kot. Jak mówię, że wybory będą, to będą.